Witam, z tej strony SeaFighterGames i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Sea Dogs. No i cóż, udało mi się zdobyć ten galeon wojenny. Pływa sobie tutaj tuż obok mnie, raczej ciężki galeon wojenny. Dzięki temu, że zdobyłem lunetę, mogę zobaczyć uszkodzenie kadłuba i żagli w procentach. I coś się jeszcze zmienia. No na przykład to, jak na przykład wszyscy tutaj spojrzą sobie na stateczek klasy siódmej, podobnie jak nad moim statkiem i statkiem zdobytym przez pierwszego oficera też widnieją paski życia. No, pasek kadłuba, pasek załogi, pasek żagli. I zmienia to ta oto luneta, którą zdobyłem. Dobra luneta się zwie. No i tutaj pisze, że ta luneta wygląda, jakby została zaprojektowana specjalnie dla jakiegoś szlachcica albo admirała. Ozdobiona jest złotem, przez co uzmysławia każdemu sceptykowi bogactwo i pozycję właściciela. Jednakże kiedy na nią spojrzysz uważnie, zobaczysz, że soczewki nie są zbyt precyzyjnie wyregulowane. To luneta pozwala tobie rozpoznać typ pocisków, jakie załadowane zostały do dział przez wrogiego kanoniera, a także dokładnie określić uszkodzenie okrętu nieprzyjaciela. No i to już jest coś, przyznam. To już jest coś. Ech. Przyznam, że straciłem wenę na samym początku odcinku, bo trochę się zmordowałem, zdobywając ten galeon. Ale chyba nie jest źle, co prawda mój statek jest mocno pokiereszowany. <coughs> Ale sprzedając ten ciężki galeon wojenny, dostanę dużo pieniędzy, więc nie będę musiał się martwić o to, czy będę mógł wypłacić tym, no, załodze pieniądze. I chyba sobie zdobędę mistrza kanoniera. Jak jest z punktami? Więc tak, mam teraz tylko 3 punkty, bo oficer sobie poszedł na tamten statek. Mógłbym dać w celność, ale na pewno dam w abordaż, już szóstkę sobie, żebym już mógł abordażować co się da. Obronę sobie daruję, bo... No bo w zasadzie... No jakby to powiedzieć, niedługo zyskam tego chirurga na statek. No i teraz sobie płynę na ten... Najpierw na High Rock, wyremontować wszystko jak należy. Zrobię coś szalonego i zapiszę tutaj grę.
Ładować bomby, tak jest, kapitanie.
I załaduję bomby. Ten niech sobie ucieka. Przyznam, że przyda mi się trochę doświadczenia.
Działa naprawicze gotowe, kapitanie.
A niestety pierwszy oficer nie potrafi dobrze strzelać, tylko potrafi dobrze żeglować. Może coś z tego wyjdzie.
I gówno z tego wyszło, niestety. Mierz siły ponad zamiary, się mówi. I chyba to jest faktycznie dobre. Najpierw na High Rock. Teraz to będą na nie polować wszystkie statki. Wow, wow, wow. Co za flota. Fregata i galon wojenny. Nie dałbym rady. Angielskie przeciwko hiszpańskim. No może tutaj. Nie, nie. No jak widać, luneta pomaga. Widać stan załogi na każdym okręcie. Widać, że na przykład statek angielski, raczej dwa statki hiszpańskie mają skoszoną załogę. I trochę po kadłubie. Czyli jak widać, luneta pomaga, ale bywają lepsze lunety. Na przykład ta, którą mam do zdobycia na Wyspach Hiszpańskich i te, które mogę zrabować ze statków klasy drugiej.
Kapitanie. Mamy towarzystwo, kapitanie.
Czyli, że to, co dobre, jeszcze przede mną. Mgła do zachodu słońca.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
Nie chcę się podpływać do portu 5 minut. Portu, fortu w zasadzie na jedno wychodzi. Ale trochę jeszcze czasu minie, zanim będę mógł, no, pływać lepszą klasą. Kurczę, zgubiłem wątek. Aha. Jest jeszcze jedna rzecz, którą widać. Na przykład galon wojenny ma aż ciężki, ma 450 ludzi na pokładzie. Jakim cudem to się stało, skoro na zdobytym statku przerzucam zazwyczaj część swojej załogi, czyli skąd tyle? Ano, jest taki manewr, że kiedy zdobędę statek, na przykład, gdy wcisnę klawisz F1, na przykład na interfejs, automatycznie załoga na zdobytym statku uzupełnia się na full. To jest taki trik. Taki trik pomagający, dzięki czemu na przykład nie będę musiał teraz zatrudnić załogi. Trochę trików w grze jest. Dobrze. Najpierw idę wyremontować statek. Trochę trików w grze jest i na przykład jest jeden trik, dzięki któremu, dzięki w zasadzie wciśnięciu ze 20 razy spacją, będę mógł mieć bardzo dużo punktów doświadczenia i reputacji naraz. Ale nie, tu nie o kody chodzi, bowiem w dialogu z pewną osobą, to jest już taka niespodzianka, po wykonaniu misji, gdy wcisnę po raz kolejny spacji, po raz kolejny nadal będą wyskakiwać punkty doświadczenia i reputacji. Taki błąd w grze, ale na korzyść gracza.
Potrzebujesz nam.
No dobra. Naprawiam całość. Zostało mi tylko 4700 sztuk złota, ale ciężki galeon wojenny jak sprzedam, zysk będę miał około 35 tysięcy sztuk złota. Czyli bardzo dużo. Jak widać, trochę te statki są do siebie podobne, zwłaszcza na dziobie. Mają w zasadzie identyczne dzioby i chyba wzór. Ale powiem tak. Co można się dowiedzieć o tym statku? Ano to, że akurat ciężki galeon wojenny można zdobyć tylko i wyłącznie na morzu. Nie można go kupić w żadnej stoczni, ani angielskiej, ani francuskiej, ani hiszpańskiej. Ano dlatego, że to jest niby przestarzały model, który jest wyjątkowo nieporęczny. Na przykład mój statek szybki galeon nie jest zbyt szybki, bowiem posiada prędkość 9,5 węzłów, Sznajwa miała około 11, a on ma około 6 węzłów. Jest to jeden z najwolniejszych statków w grze, wolniejszy jest chyba tylko uzbrojony galeon kupiecki, który ma prędkość 5 węzłów. Przepraszam za to, że mam katar. Z tymi dwoma statkami, z tamtym galeonem, nie moim, tylko tym kupieckim, wiąże się coś takiego, że na przykład gdy będę chciał podpłynąć w trakcie bitwy do korwety, to nagle znajdę się od niej bardzo, bardzo, bardzo daleko i się automatycznie pojawia mapa morza, że niby ta korweta jest mi zawsze w stanie uciec. Kiedy raz sobie abordażuję galeon wojenny, ten ciężki, i będę nim pływał, to pokażę ten trik. Ale póki co sprzedaję go, dzięki czemu mam pieniądze, bardzo dużo pieniędzy. To naprawdę jest mi teraz bardzo pomocne, tym bardziej, że załoga coraz bardziej kosztuje, a tacy powiedzmy elitarna część załogi liczy sobie trochę pieniędzy. Teraz sobie zatrudnię potem mistrza kanoniera. Będzie sobie liczył też mnóstwo pieniędzy, więcej niż pierwszy oficer, ale dodaję po 3 punkty umiejętności do trzech dziedzin, mianowicie chyba koordynacja, przeładowywanie i celność. No dobra, trochę się rozgadałem. Tutaj już zapiszę grę sobie. Tę sobie tu usunę. Chyba tu już też nie będzie konieczne. Tu też. Więc jest dobrze. I płynę na Dead Island kupić to drewno teszkaty, czy jak to się nazywało?
Mamy towarzystwo, kapitanie.
Tezkaty. Dobra, trochę głupkowato brzmi, więc nie chcę mi się go wymawiać. No, jest taka delikatna chyba, to jest chyba ranek, bo jest taka jakby poranna mgiełka. Tak na chwilę zamilkłem, bo czasami fajna jest to taka muzyczka, jak jest niby morze spokojne.
Dobra, podpływam sobie do fortu. Oczywiście widać te wszystkie paski, co nad moim okrętem są, więc jest dobrze.
Żagle w górę!
A, muszę trochę podpłynąć sobie, dobrze, jest ok. Więc pora sobie zajrzeć do tego sklepu, bo chyba tutaj kupię to drewno.
Interesy? Uwielbiam interesy.
No tak. Potrzebuję drewno Tezkatali. A, Tezkatali to się nazywało. To jest jakaś chyba indiańska nazwa. No, trochę idiotyczna jak na mój gust, ale już tam nie będę grymasił. To nie będzie tanie. Indianie uważają Tezkhalat... Dobra, pominę to. Za święte drzewa i nigdy ich nie ścinają. Nawet te obalone przez naturę, jak mówią, muszą być leczone w słonej wodzie przez 3 lata, aby związać się z morskimi duchami. Mam jeden taki pień w magazynach, ale będzie ci on kosztował 1500 sztuk złota. Więc tak, no to chyba go kupię. No problem, ponieważ dostanę... Powiem tak, 1500 sztuk złota to i tak nie jest dużo jak za chirurga na statek, który nigdy nie będzie wołał pieniędzy. Dobra. No i teraz z powrotem chyba se płynę na Grey Sails najpierw zatrudnić tego mistrza kanoniera. W końcu mi się przyda.
Cała naprzód! Cała naprzód! Mamy towarzystwo, kapitanie.
Nie, na razie z nimi nie chce mi się walczyć. Są okazje do walki, to sobie walczę.
Wszyscy na pozycję! Cała naprzód!
Pirackie przeciwko francuskim. Lubię się bardziej przyłączać do bitew niż jakieś same toczyć. Ponieważ ciekawi mnie zawsze kombinacje statków, jakie naprzeciwko siebie walczy. Ho! Sznajwa i galon wojenny. Chyba ciężki galon wojenny nawet. Dobra.
Ładować kartacze. Tak jest, kapitanie.
Podpływam do tego galonu, tylko sobie naładuję kartacze. Teraz już te paski mi informują, czy mogę abordażować okręt.
Działa na prawej burcie gotowe.
To przez tę sznajwę, dobra.
Działa jeszcze nie gotowe, kapitanie.
Sądzę, że kartacze już trochę wybiły jego załogę. 147, więc bardzo fajnie.
Działa jeszcze nie gotowe, kapitanie. Działa jeszcze nie gotowe. Działa na lewej burcie gotowe.
Oj, trochę wykańczają mi ten galeon, więc muszę go zdobyć, zanim go wykończą. Chodź tu. O, on mnie zdobywa! Dobra, dam radę. Widzę, że mam jeszcze... Nie będzie problemu.
O, chyba teraz zademonstruję ten manewr. Teraz sobie popłynę tym galonem wojennym i pokażę teraz ten manewr, co się stanie, jak podpłynę do korwety. Dobra, statki. Zmień. Dobra, raz mogę. Powerful, dobra. Wszystko sobie wezmę. I
Działa naprawy
to jest ciężki galon wojenny, strasznie powolne krówsko. No i teraz sobie podpłynę do korwety. Jeżeli to nie jest korweta opancerzona, to to się powinno udać. A nie. To jest chyba... Tak, to jest korweta Dobra. Pora na pełne morze. A teraz proszę o chwileczkę. To jest ciężki galon wojenny. To jest w zasadzie nie wiem, czy najlepszy statek klasy trzeciej, bo to jest najwolniejszy statek klasy trzeciej. Tak on wygląda od wewnątrz. Można trochę pospacerować. Troszkę. Można wejść tu i tam. I ile ma dział? Aż 38. Dwa więcej niż mój. Powerful. No dobra, ta nazwa może zostać nawet niezła. Ma po 18 dział po burcie. Mimo że to nie jest najlepszy statek klasy trzeciej, ponieważ na przykład mocniejszy kadłub ma fregata i uzbrojona fregata, to ma najwięcej dział w klasie trzeciej. Zastanawiam się, czy nie pływać czasem takim galonem wojennym, ale nie ciężkim, tylko zwykłym, który od dołu nie jest brązowy, tylko zielony. Ale chyba obstanę bardziej przy fregacie, bo mimo wszystko na własnej skórze odczułem, że jednak nie można przekładać aż tak siły ognia ponad prędkość i na odwrót. Trzeba zachować złoty środek. No i co pisze o tym galonie? Oparty o szeroko stosowaną konstrukcję galeonu, galon wojenny został zbudowany, by lepiej znosić trudy walki dzięki wyposażeniu w cięższe działa oraz wzmocnieniu kadłuba i takielunku. Chociaż bardziej niż poprzednik nadaje się do walki, traci wiele z powodu nieporęcznej i przestarzałej konstrukcji. Czyli to jest jakiś stary model, niemodny, którego nie można kupić w stoczni, no i w zasadzie jest dla koneserów. Czy ja jestem koneserem? Gdy tak patrzę na swój statek, ten zdobyty mój, którym pływałem, czasem mi się marzyłoby mieć własną flotę, ale flotę złożoną z dwóch jakichś cięższych statków minimalnie klasy trzeciej. Niestety, statki klasy trzeciej lub czwartej zazwyczaj mają marne umiejętności w celności żegludze i praktycznie są do dekoracji, a te, które mają lepsze umiejętności, są bardzo małe i w zasadzie można je szybko zatopić. Wydaje mi się, że Na przykład ten szybki galeon nie ma w ogóle na przykład herbu, jaki ja mam, herb Anglii na żaglach. Ano dlatego, że nie ma zbyt dużo umiejętności. Wydaje mi się, że te statki zdobyte lub we flocie można trenować, by osiągały lepsze umiejętności, gdy będą zatapiały też statki inne i będą mianowicie zyskiwały punkty doświadczenia. Ale mi się wydaje, że to jest chyba niedokończony projekt w tej grze, bo próbowałem wiele razy i owszem, na przykład gdy taki galonik za mną zatapiał sobie statki, to zyskiwał co prawda takie herby, ale umiejętności nadal były zerowe. Więc niestety chyba będę samotnie pływał, a statki we flocie będę miał jedynie te do sprzedania. Przepraszam na chwilkę, ktoś dzwoni. No, przepraszam za tak telefon i że na chwilę odszedłem, ponieważ był pewien nachalny telefon, niezwiązany z niczym ważnym, ale dobra, przechodzę z powrotem do gry. No dobra, najpierw na Shark Island, bo tu jest stocznia.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
Statek na horyzoncie, sir!
Podpłynę sobie do Shark Island, ale poczekam do zachodu słońca, kiedy najszybciej się płynie, bo jak już pływam takim powolnym kolosem, no to trzy pirackie statki mnie zaatakowały. Jeszcze nie pora na atak. Dwa pirackie statki. A chwileczkę, może się uda. Gdzie jest korweta? To jest korweta? Tak, to jest korweta. Zapiszę grę i może ten manewr się uda. Co się stanie, jeżeli podpłynę tym do korwety? Czy zacznie się bitwa morska? Zobaczcie. W ogóle się bitwa morska nie zaczęła. A przecież podpływam do korwety, prawda? Jeszcze raz zademonstruję. Powinna być bitwa morska? Jestem bardzo daleko. Jestem coraz dalej tych statków. Są w zasadzie malutkie na horyzoncie. Ponieważ niby mój statek uchodzi za tak powolny, że nie może dogonić tej nieszczęsnej korwety, czyli ten galeon wojenny. Dlatego też... To jest taka kolejna ciekawostka. Dlatego też sobie zakotwiczę.
Statek na horyzoncie, sir! Statek na horyzoncie, sir!
Wszyscy na pozycję!
No, jest zachód słońca.
O, jak jakimś cudem. Nie, nie chcę mi się bić z tymi statkami. W żadnym wypadku.
Żagle w górę.
A gdzie jest ten galeon?
Tak jest.
Ale się wlecze ten galeon, po prostu. Ten galeon się wlecze po prostu jak taka stara beczka śledzi. No i niestety, pomimo olbrzymiej liczby dział, niestety nie mogę nim pływać. Powiem tak, korweta jest szybciutka, ale... Korweta jest szybciutka, ale ma za małą liczbę dział, bo jak galeon wojenny ma 38, korweta ma 26. Statek klasy czwartej, szybki galeon, ma 36 dział, więc sobie poprzestanę na fregacie. A póki co, tak dla ciekawostki jeszcze pokażę, że jak na przykład pływam klasą czwartą i sobie abordażuję statek klasy trzeciej, mimo że jeszcze nie mam odpowiedniego stopnia, będę tracił na umiejętnościach, co trochę widać. Ale przy sprzedaży statku wszystko wróci do normy. Więc tak. Do stoczni kupić statek, sprzedać statek. Trochę się rozgadałem w tym odcinku.
Olinowanie, żagle.
Więc tak. Sprzedaję. Sprzedaję. I kupuję sobie szybki galeon z powrotem. Już mam 55 tysięcy sztuk złota. Czyli naprawdę coraz bardziej się bogacę i nie mogę narzekać, że zbankrutuję. Ojej, znowu się zrobił błąd. Wejdę z powrotem do stoczni. O, już się wyregulowało, dobrze. Podbiegnę sobie do tego Pablo Loco i niech dostanie to głupie drewno.
Musisz słuchać, jeśli chcesz usłyszeć.
Więc tak, czy masz moje drewno? Jeżeli mi je dasz, otrzymasz ten... No to ten proszek, no nie chcesz mi się tego literować. Też katatumtat chyba to się nazywa. Mam drewno, to no teraz weź się do roboty, zbuduj swoją łódź, żebyś mi mógł dać trzeska, tiala, umtat. Jak widać, Nikolas też nie potrafi tego wymówić, czyli jest dobrze. Otrzymałem to, super. Dobrze jest. Jeszcze tylko zawitam do Grey Sails. Widzę, że sprzyjające są warunki, podnoszę żagle.
Tak jest.
Ale chyba jak skręcę lewo na burt, to nabiorę prędkości. No to wcale nie jest tak źle. Chyba za 2-3 odcinki będę pływał klasą trzecią. Tu sobie chyba już zapiszę grę. No dobra, już tutaj mogę zapisać, bo ciekawostka z korwetą i ciężkim galeonem doszła do skutku.
Zatrudnię sobie pana Lonta. No dobra, jest okej. Oj, ten katar. Oj. Dobra, jest okej. Tutaj jest ten gościu. Dreyfus Lont.
Najlepszy artylerzysta na Bez wątpienia.
Hej, marynarzu, czy to twój statek kotwiczy w porcie? Tak, co z nim? W takim razie musisz mnie zatrudnić natychmiast! Dlaczego? Bo jestem najlepszym mistrzem kanonierem, jakiego można znaleźć. Dlaczego tak uważasz? Ależ ja jestem Dreyfus Lont. Jestem najlepszym kanonierem w Bractwie Wybrzeża. Nie jestem tani, bo mam swoją wartość, ale zapłać mi 2000 sztuk złota na miesiąc, a będę najlepszym kanonierem, jakiego widziałeś. I to prawda, to jest najlepszy mistrz kanonier. Każe sobie płacić naprawdę cholernie dużą sumę, ale jest wart tej ceny. Potrafisz siebie zachwalać? Dobrze, sprawdzę cię. Jesteś przyjęty, mistrzu kanonierze. I lepiej, żebyś strzelał tak, jak mówisz. Jesteś mądrym człowiekiem i nie pożałujesz błędu. Nie popełniasz błędu. Tymczasem pójdę do tawerny świętować mój nowy przydział przy jednym lub dwóch kubkach rumu. Ale nie martw się, kapitanie, będę na pokładzie, zanim odpłyniesz. W takim razie do zobaczenia na pokładzie. Straciłem 2000 sztuk złota, ale mając ponad 50 tysięcy sztuk złota, mogę sobie na to pozwolić. Więc tak. Co zyskuję? 3 punkty celności, przeładowywania i koordynacji. Więc tak. Potem jeszcze w coś zainwestuję te 2 punkty. Nie ma problemu. No to już chyba teraz wracam zdobyć kolejną osobę na mój okręt, chirurga.
Żagle w górę!
I podnoszę żagle.
Tak jest.
Słyszę jakieś trzaskanie się drewna, tartany jak zwykle. Karawela, gdzie ona jest? Jak jest okej, widzę. Przyspieszam trochę. Chyba. Jak się nawet na nią natknę, to no problem. Naprawdę. Teraz ile mam punktów strzelności? 8. No to super. Wracam na High Rock. Wykonam ostatnie zadanie od Mortonsa. I w zasadzie chyba się to będzie chyba na tyle, jeżeli chodzi o quest angielskie, poza Peterem Ordo. Uuu. Nie dam rady takim statkom jeszcze. Mówię jeszcze, bo no, z jednym mogę się zmierzyć ostatecznie.
No dobra, jeszcze nie. Mi się nie chce po prostu. Powiem, no bo stoczyłbym jakąś bitwę. Ale chcę, żeby coś się więcej działo.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
Jakaś większa bitwa morska.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
W następnych odcinkach się zajmę trochę wyspami francuskimi, bo trochę rzadko na nich bywałem.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
4250, no to jak widać, teraz będę, nawet chcąc czy nie chcąc, musiał walczyć na morzu, przejmować okręty, żeby się wypłacić w ogóle. Żeby być wypłacalnym. Dobra. I znowu mgła. Jak ja tego nie lubię. W zasadzie, dlaczego nie lubię mgły? No bo statek wtedy bardzo wolno pływa. Prawie jak tak samo jak galon wojenny, ten szybki. Raczej, co ja mówię, nie ma czegoś takiego jak szybki galon wojenny, ciężki.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
Do zachodu słońca.
Mamy towarzystwo, kapitanie.
I gitara? Podpływam sobie do lądu. No i gites.
Kryjcie swe córki!
Do tego doktora Alumnusa sobie idę.
Kapitan jest w porcie!
Przepraszam, sir. Pozwól mi zebrać myśli.
No dobra, trzeska tumtat. Teraz z tym Pablo Loco nie załatwię się interesów łatwo. To było trudniejsze niż się spodziewałem. Ach, masz się świetnie, moje badania mogą być wreszcie kontynuowane. A gdzie jest mój nowy chirurg? Znajdziesz go w tawernie, jest trochę rozczarowany. Wczoraj powiedziałem mu, że nie będę mógł dłużej uczestniczyć w moich badaniach, raczej zajęciach, bo jego chrapanie przeszkadzało innym uczniom. Och, prawie zapomniałem. Nazywa się Dick Oakenwood. Powodzenia. Powodzenia, doktorze. Jestem pewien, że wkrótce odkryjesz sekret nieśmiertelności. Pewnie zaraz po tym, jak ja poślubię księżną Austrii. Do widzenia. To była chyba taka ironia, tak mi się zdaje. No to teraz do tawerny po tego Dicka. Coś jeszcze może mi powiedzieć doktor Alumnus? A tutaj, jeśli żywioł ognia jest reprezentowany przez zapach cynamonu, wtedy taką dziedzinę symbolizuje zapach. Nie proszę, proszę nie przeszkadzać. Jestem teraz w krytycznym punkcie mojej pracy. Przepraszam, już wychodzę. No dobra. Może będziesz wielkim wynalazcą, spotka się z Albrechtem, z Alferem, tym wielkim projektantem statków i może coś tam wspólnie obmyślicie. No dobra. Gdzie jest ten Dick? To chyba ten gościu, dobrze. Nazywam się Dick Oakenwood. Potrzebujesz czegoś, kapitanie? Obawiam się, że nie mam nastroju na jałową konwersację. Nazywam się Nikolas, jestem kapitanem statku, a twój nauczyciel i mistrz dr Alumnus polecił mi ciebie, żebyś mi służył na pokładzie mojego statku w charakterze chirurga. Rozumiem, czuję się zobowiązany robić wszystko, co mi mistrz rozkazał. No dobrze, potrzebuję chirurga. Moja załoga z pewnością będzie zadowolona z twoich usług. Być może bycie filozofem.